Czy rozmawiał pan z marszałek Wielichowską na temat jej postawy, ponieważ ona aktywnie wspierała protesty przeciwko budowie zbiorników retencyjnych na ziemi kłodzkiej?
Przepraszam, jaką redakcję pan reprezentuje?
Daniel Machnowski, Republika.
Dziękuję.
Czy nadeszła jakaś refleksja do pani marszałek?
Wie pan co, teraz jest czas na jedyną i wyłącznie jedyną w, moim, w mojej ocenie refleksję.
Rozmawiał pan z nią?
Jak pomóc ludziom? Rozliczeniami, jątrzeniem.
Ale gdyby były zbiorniki retencyjne,
Chwileczkę, a mogę skończyć? Teraz ja mówię. Jeżeli chce pan dzisiaj jątrzyć, jeżeli chce pan dzisiaj robić rozliczenia, jeżeli chce pan dzisiaj oskarżać, jeżeli chce pan partyjnych wojenek, to niech je sobie pan sam robi. My dzisiaj robimy wszystko, żeby pomóc powodzianom. Niech pan pójdzie i ma odwagę skonfrontować się z tymi, którzy dzisiaj potracili domy, potracili dobytki i powiedzieć, że pan ma teraz ochotę rozkręcić w swojej telewizji kolejną partyjną wojenkę, bo to jest dokładnie to, czego dzisiaj potrzebujemy. Ja panu powiem, że to, czego dzisiaj potrzebujemy, to rąk do pracy. Potrzebujemy wody butelkowanej, potrzebujemy środków czystości, potrzebujemy środków higieny, bo ludzie nie mają co pić, ludzie się nie mają w czym umyć, ludzie potracili dobytki całego życia i o tym dzisiaj powinniśmy rozmawiać, a nie o tym, że znowu będziecie próbowali szczuć jednych Polaków na drugich. Dziękuję panu bardzo.
ale nie od
Proszę o
Bardzo dziękujemy, panie
dziś wiadomo, że lepiej
następne pytanie.
redaktorze.
zapobiegać.
Pan redaktor
Gdyby te zbiorniki powstały, może do tej
A co pan
Radio Nowy Świat.
sytuacji by nie doszło.
zrobił, żeby wybudować te zbiorniki retencyjne? Może mi pan powiedzieć, co pan zrobił w ciągu ostatnich lat, żeby zwiększyć bezpieczeństwo powodziowe Polski?
Na pewno nie chodziłem na protesty i nie wspierałem protestujących przeciwko zbiornikom.
Ale ja nie pytam, co pan, czego pan nie robił, pytam, co pan zrobił, bo mądrym, tak powiem, mocnym w gębie to łatwo być po szkodzie.